Siemanko, witam wszystkich. Druga część serii, gdzie robimy cały skład Team of the Season od zera i dzisiaj zrobiłem naprawdę dużo, więc wszystko wam pokażę po prostu. W sensie na dzisiaj trochę przygotowałem już. A mianowicie, co zrobiłem? Wchodzę do sklepu i patrzcie na to, bo tego jest dosyć sporo. Na sam początek zagrałem sobie ten draft jednego gracza, dostałem żeton za zadania, w sensie za zadania sezonowe. No to puściłem draft na boty, 4 mecze wygrane, dwie paczki jakieś wymienne są, taka za 7,5 i gdzieś na końcu i taka właśnie. Wydałem prawie cały szmalec, który miałem, jeszcze trochę szmalców wpadło za granie meczy, czy za granie meczy, za odkładanie pada w Squad Battlesach. I mam sporo tych paczek 11 złotych piłkarzy, no kupiłem srebrne, brązowe miałem i brązowe też trafiłem z paczek. Po co mi te karty? No żeby ważne mecze zrobić, żeby na przykład na piki było te co wyszły, czy na przykład na tę rozbudowę architekta sukcesu, jakbym chciał zrobić, to będę miał karty. Z tego tam też były brązowe paki, nie? Ale te brązowe paki otwierałem i te brązowe karty, które trafiłem, przepalałem po prostu znowu na to samo SBC, a jak trafiały się jakieś droższe, co teraz wam pokażę, to wystawiałem po prostu, nie? Bo lepsze mieć na przykład 600 końców, 700, niż taką kartę do SBC wrzucić. Więc czym dzisiaj się zajmiemy? Trafieniem to, co się zajmiemy, bo na głównym koncie trafiłem naprawdę mocnego totsa. Tu macie przebitkę z shorta, bo czemu miałbym nie dać? Totsik, tak jest, oby jakiś mocarny... Proszę bardzo, Bennacer 92, wymienny, mocarny i co najlepsze, drogi. 400 koła jakoś ponad kosztuje ten chłop, więc 450 klocków za niego dostałem, więc jestem zadowolony. No i mam nadzieję, że tutaj też jakiegoś totsa dostanę, nawet niewymiennego najgorszego, więc jeżeli chcesz się dowiedzieć, jak ja robię cały ten skład tots, nie wydając złotówki, ani nie handlując, ani coś, to zasubskrybuj, bo masz to za darmo, za frytę, więc jak nie zasubujesz, to aż będzie wstyd. A jak coś jest darmowe, to warto skorzystać. Mniej darmowy jest na przykład Patron, którego prowadzę, grupa handlowa. Jeżeli chcesz ze mną zarobić miliony końców za niewielką kwotę pieniężną, a te końce sobie możesz potem na luzie sprzedać, tak jak ja, tylko nie mówcie jej, proszę. No to zapraszam serdecznie, linki macie w opisie, wszystko tam jest pokazane i tak dalej, tu jakieś screeny z ostatnich flipów na przykład i inwestycji. A ja się zabieram za otwieranie paczek. Jak wypadną mi przynajmniej dwa duplikaty, jakiekolwiek duplikaty, złote w sensie z tych, jak to się nazywa, z tych paczek 11 piłkarzy, no to pójdę gdzieś to przepalić, bo nie po to robiłem to SBC, żeby teraz quicksellować te karty, a mamy tutaj informa, jak coś, to jest jakiś placuch. A właśnie, jeszcze pokazać zapomniałem, że tego informa, którego trafiliśmy film wcześniej, to squickselowałem, żeby mieć więcej kasy właśnie na te rozbudowy, nie? No bo ten inform warty quicksell był, a i tak już tam mi się do niczego nie przydawał, to wiecie. Ty, dwa informy pod rząd, teraz inform z walkoutem Lakaka, oczywiście, że nie. Chadley, to nawet nie jest on, Januzaj, Januzaj. Możecie w sumie dać znać, drodzy widzowie, czy wy trafiliście już cokolwiek, jakiegoś fajnego wymiennego totsa, albo chociaż niewymiennego, albo no coś innego fajnego, jakąś ikonę może. No ja na tym koncie na razie nic, ale na poprzednich trafiałem, więc fajnie mam. O, już 3 duplikaty, no to nie, no to tego nie będziemy marnować, rzucimy sobie to o jakąś Paczkę, na przykład dwóch piłkarzy 82+, tylko warto by było, żebym sprawdził, co to za karty w ogóle były. Jeszcze jest ta w ogóle rozbudowa 8.5 plus razy 5 do zrobienia, wymagania śmieszne, więc zrobimy to i będzie śmiesznie. Dobra, dwie te paczki sobie zrobiłem, więc duplikaty przepalone. Jak coś mam trochę zadań do odebrania, ale nie chciałbym, żeby ten odcinek trwał 20 minut, więc te wszystkie zadania odbierzemy sobie jutro i będzie akurat jutro kontencik, a na dzisiaj trochę inne plany, duplikaty do klubu zawijamy, nie zmarnowały się. Ogólnie ja wiem, że to są paczki tylko z jednym rzadkim, ale mogłoby dać chociaż jakieś ekrany, jedne, 8-5, naprawdę więcej nie wymagam. O, tocik, ty! Co jest w ogóle? Jakiś Hiszpan, napastnik, Morata. Pierwszy tots. Ej, jestem totalnie zaskoczony, bo to jest ta paczka z jednym rzadkim piłkarzem. Ja wam tutaj pokażę oczywiście, proszę bardzo. Jeden rzadki piłkarz, cyk, Morata, tocik, a tu reszta placków. No i widzicie, mówiłem w poprzednim odcinku, że może troszeczkę się poszczęści i tocik z takiej paczki wypadnie, więc jestem w sumie zadowolony, jak mam nie być, jak jestem. Jeszcze ekrany od razu, jakiś 8-5 przy, no kurde, Verratti, nie no widzowie, tak to ja mogę otwierać. I ostatnia paka 11 złotych piłkarzy mi została, później same lepsze. No w sumie ile ja na to wydałem? Ze 30 tysięcy łącznie wszystkich końców, nie więcej, z 40 tysięcy. Na jakieś dwa, nie 12, na jakieś 18-17 paczek jakoś tak, tutaj tego Onany, no kurde, on jest wymienny czy nie? On jest chyba niewymienny, nie no, to mi go szkoda na tym koncie. Ale no, wydałem tyle szmalcu na te paczki i co się okazało, że się zwróciło kilkukrotnie, bo nie dość, że mam wciul placków do przepalenia, to jeszcze dostałem Totsa i Verrattiego, także Stonks, jeszcze tam dwa informy, ale przy okazji w sumie, tak już mam tyle tych placuchów niewymiennych, no trochę tam wymiennych jeszcze mam w klubie, to ważne mecze z tego skleimy i więcej paczuch będzie. Ej, wiecie co? Brakuje mi zgrania i potrzebuję... O, mam jedną, ale nie, to jest wymienna zmiana pozycji. Nie, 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 to wymienną, bo pamiętam, że jedną wymienną mam, wymienną to sobie sprzedam. Proszę bardzo, wymienna zmiana pozycji, zejdzie za tyle? No powinna zejść. I mam dwie niewymienne jeszcze zmiany pozycji, ale ja sobie zrobię teraz to SBC na zmiany pozycji. Ulepszenie zmiany pozycji, 5 zmian pozycji dziennie za darmo, więc no ja chcę to mieć. Bo zapewne będzie mi w przyszłości brakowało, a no kupować za 1800 czy 700 czy tam 500 to mi się nie chce. Ja pamiętam, jak jeszcze całkiem niedawno, gdzieś z tydzień temu, no nie cały nawet tydzień temu, te zmiany pozycji po 1000 końców kupowałem na inwestycje i puściłem je po 1600, no teraz po 1900, ale swoje zarobić to zarobiłem. Miałem 900 zmian i na tym zarobiłem z 400 tysięcy? Więcej nawet, gdzieś z koło pół miliona zarobiłem, więc warto było. A tak, inwestycje na Patronie, więc jak coś to zapraszam. O, wystąpił problem opuszczania Ultimate Team, jakbym skądś to znał. Jeszcze to wyzwanie to z 2 wygląda ciekawe, bo jest 8 piłkarzy z Premier League za to, a wiecie, a to jest wymienne. Dobra, zrobione. Musiałem kupić jednego typa tylko za 750, więc no. Zrobię jeszcze te ważne mecze, wszystko otworzymy co będzie i później zrobimy jeszcze pewnie te 8-5 plus razy 5 i może jeszcze coś. Jakieś piki bym zrobił. Kończę ważne mecze właśnie, ostatnie SBC, przepalamy, New England, Cincinnati, cyk, jakieś placuchów. Nic nie kupowałem poza poza kartami do SBC Liverpool Spurs, w końcu po pół godziny ważne mecze zrobione, pół godziny dlatego, że musiałem do kibelka podskoczyć na szybko.
I mamy 10 wymiennych, nie, nie wszystkie są wymienne, dobra, to jednak żart. No ale mamy 12 paczek łącznie, trochę wymiennych, trochę niewymiennych. Jedziemy, oby jeszcze jeden tocik dzisiaj, byłoby bardzo miło. Wszystko biorę do klubu poza tym główienkiem. Nie to na Quixel, to na Quixel, to na Quixel, bo zawsze jakieś końce i zmianę pozycji będę sobie po dwa klocki wystawiał, a resztę, no resztę co, kiedy się przepali. O, ekraniki, akurat musiałem się podrapać, ale proszę bardzo, Matip 8, 8-4, no i dobra. No i duplikat do sprzedaży. Oj, dużo duplikatów, no ale no co, no trzeba wystawić. Dużo duplikatów coś zaczęło lecieć. Najlepsza chyba wymienna paczka, jaką mam, mega paczka, 82 plus gwarantowane, ale to co, jak nie było, tak, nie, w sumie był, ale no, 8-4 Hoa, ten Canales, Hoa Queen już nie ma tyle. On kiedykolwiek miał w ogóle 8-4? Czemu ja pomyślałem, że to on? Jarmolenko w duplikacie, ale widzę Herb City, to może być coś warte. Dobra, nie wiem, czy ktoś to wystawia, czy nie. Wystawię tak, może ktoś to kupi. No ktoś na pewno, przynajmniej zalicytuje. Zmiana pozycji za dwa klocki, ciach. Kolejne ekrany wymienne, Verratti po raz drugi dzisiaj, niekoniecznie. No Bonucci, 8 czwórek to trochę no wpadało dzisiaj. Czas na niewymienne paczki, pierwsza od razu ekrany 80, znowu 8-4. Nie, no tych 8 czwórek naprawdę sypie. Sypie dosyć sporo, tylko przydałyby się jakieś karty 8-5, 8-6 dzisiaj jeszcze, żeby porobić coś ciekawego, no by wypadły, nie? Mamy taką szczerą nadzieję. Kolejne ekrany, Francuz, no Mbappe to nie będzie. O, jeszcze jedna wymienna paczka jest, zapomniałem o tej paczce 8 piłkarzy z Premier League. No i oczywiście, że zapomniałem wyciszyć telefonu, bo jakże mogłem zrobić inaczej. Ale może tocik wymienny w nagrodę, żartowałem, ale może jakiś walkout fajny, Kane, Trencik, Sterling? Żaden z nich? Ale źle nie ma, no jest 8-4, 8-4, 8-3, no <laughs> spadało tych 8 czwórek jak nie wiem. Proszę bardzo, kolejne ekrany, już myślałem, że Carvajal i kolejna 8 czwórka, ale Jesus Navas. Ekrany kolejne i kolejna 8 czwóreczka Kovacic. Mam pomysł, taki sprytny na koniec, bo oczywiście, że zrobimy 5 piłkarzy 8-5 plus jeszcze, ale zrobimy jednego pika i jak z pika wypadnie 8-4, to robimy kolejnego i kolejnego, dopóki będą wypadały 8-4, to będziemy robić. Ej, wiecie co wam powiem? Ledwo wystarczy na tą paczkę z tego, co w klubie nazbierałem, ale jeszcze będą te, jeszcze jakieś inne paczki wymienne, więc no. Jeszcze szansa na trafienie czegokolwiek będzie. I skład 8-3 również przypalony, paka za 5 koła w nagrodę, a za całą grupę proszę bardzo, mocarna paczuszka, no tutaj to tsika, naprawdę liczę na to tsika w tej paczce, nawet najgorszego. O, dwie zmiany pozycji, no to świetna paczka za 5 koła, 4 klocki wjedzie prawie. Ekrany po raz kolejny, no jak będzie jakiś walkout, to chyba sprzedam, bo funduszy na koncie powoli brakuje, jeszcze zawsze mogę sprzedać te non-rery, które mam. No i wystawię to, no bo duplikaty, nie? Ale kurde, źle mi się wystawiło. Chciałem tego wystawić, bo tego sobie wystawiam i ktoś to licytuje, a może się pomyli i da kup teraz. Ale no, funduszy trochę brakuje, może coś sprzedam, nie wiem, jak coś sprzedam, to wam oczywiście pokażę, a teraz paczuszka i jest to odcik drugi, proszę nie mo...
Wiedziałem. Wiedziałem, że to się tak skończy. Ja byłem przekonany, że tak będzie, że Morata znowu wypadnie, no.
Będzie dobrze.
Ale jest Paqueta, Ruben Dias, no dobra, no Foder jakiś tam, no musiał wpaść, no ale no duplikat Moraty, to sobie jaja robicie. Wiecie, co ja z tym Moratą zrobię? Przepalę go po prostu jutro na tą samą paczkę, nie? A teraz Pickensa jednego. I będzie 8-4 czy nie będzie? Jak będzie, robimy kolejnego, przynajmniej 8-4, no. No nie ma, widzowie, no nie ma. Chciałem, ale nie dostałem. No a na dzisiaj to na tyle, widzowie. Po każdym jakby odcinku będę pokazywał składzik, nie? Jak to wygląda, ile mamy totsów, jak na razie mamy jednego Moratę i to dwa razy. No ale zobaczymy się na pewno jutro, bo na jutro też na pewno będzie content, więc pozdrawiam was cieplutko i żegnam was. Możecie jeszcze łapkę w górę i subskrypcję zostawić. Pozdro, elo, yo!